Siema wszystkim, tu Zeden i chcę na szybko omówić sprawy i politykę dotyczącą kanału Polscy Edytorzy. Po pierwsze, filmy będą dwa razy w tygodniu i będę wybierał tylko najlepsze filmy od naszych edytorów. Po drugie, będą organizowane konkursy dla edytorów spoza teamu, czyli dostajecie od nas klipy raz na dwa tygodnie i edytujecie je, po czym my wybieramy trzy najlepsze edity. Po trzecie, raz na jakiś czas będą specjale w postaci paczek edytowania i paczek z korekcjami kolorów do różnorodnych programów. Po czwarte, część z nas będzie robić poradniki do Vegasa, Adobe After Effects i ewentualnie Cinema cztery D, Boshow i Photoshopa. Po piąte, cały nasz zespół od czasu do czasu będzie robił jakiś duży wspólny projekt. I ostatnia rzecz to, ten kanał nigdy nie będzie wykorzystywany w celach komercyjnych ani w celu zarobku pieniędzy. A teraz zapraszam do obejrzenia kilku filmików od paru naszych edytorów oraz na naszego Facebooka Polscy Edytorzy. Na razie.
What's up, guys? Two Average Joe's commentating for Best C O D Shots. Today we have an Optic member who's actually playing some S and D Modern Warfare two. And he's going to pick up the four-man. Then he's gonna run around here and pick up the last player for that four-man kill cam, five-man.
Laying on my back, singing D J, what you give me one more track?
Klata, plecy, barki. Tak trenują karki, wpieprzam sucharki, wieczorem impreza, szparki, browarki.
Dlaczego noc jest krótka, a dzień długi jak węgorz?
Back home.